Się zablokował żeś na tej drodze i teraz nie będzie jechał.
W ogóle widzowie, zapytacie się, dlaczego ten e, powstał ten odcinek.
Że co?
E, że widzowie się zapytają, dlaczego powstał ten odcinek, dlatego że e, zarabiamy ten na update, który jest w, w sobotę.
Yy, nie wiem, widzowie, możliwe, że będzie live z update'ów Polish Car Driving w, sobo- w sobotę, ale to jest mało prawdopodobne, bo akurat teraz moja siostra powiedziała mi, że będziemy jechać w sobotę yy, na basen. Na basen, taki wiecie jaki basen. No i ten, ten. I wątpię, że będzie. Chyba że jakoś późno mega, ale to też wątpię.
Ale to późno są zawsze update'y w Polish Car Driving.
O której godzinie?
Nie wiem, na przykład dziewiętnasta, dwudziesta.
No to może być live. Będzie może. Mam nadzieję, że będzie. O, już. Jezus. Kurde, teraz będę pół odcinka wyjeżdżać z jakiejś głupiej, z, z głupiego jakiegoś, nie wiem, z jakiegoś skrzyżo- z ronda będę wyjeżdżać. Przepraszam.